Cześć, witam Janek. Tak jak obiecaliśmy parę dni temu, właściwie to w niedzielę, przyjechał drugi kombajn, druga wersja, rotorowa.
Cześć, Przemo. Tak jest.
Parę słów, tak jest.
Tak, model GM100. GM100 to jest, jak widać, no, jeżeli chodzi o kombajn, tutaj transportować go można z headerem na jednym zestawie. Header 3,85, jeżeli chodzi o szerokość. No ale co jest takiego ciekawego w tym kombajnie, to jest to, że jak na tej wielkości kombajn, jest to kombajn rotorowy z rotorem wzdłużnym, czyli jakby masa przechodzi przez cały rotor. Długość rotora to jest 3 metry, 3 metry, tam 12 centymetrów.
Słychać silnik, jak ładnie chodzi.
Silnik odpala, więc zaraz będzie zjeżdżał pewnie operator. Do tego, co mogę o nim powiedzieć? No tak samo.
Co jeszcze rotor, nie? Ten rotor jest testowany, bo to są kombajny, które są na Bałkanach sprzedawane i tam są bardzo popularne. Sprawa jest taka, no pytaliśmy się użytkowników w Serbii, jak to działa, czy słomę niszczy, czy coś takiego. Mówi właśnie nie, bardzo delikatnie się łodzi ze słomą i właściwie nie ma strat, a nie ma łamania słomy. Dla tych, którzy mają wątpliwości do rotora, czy on niszczy słomę, czy nie.
Tak, co do pracy rotora. Też słyszeliśmy o jego wydajnościach. Na razie nie będę ich podawał tutaj na filmie, bo chcemy sami je przetestować.
Nie no, może... No.
Ale wydaje się, że będzie potrafił naprawdę, naprawdę fajną ilość skosić na godzinę. Chociaż może wydawać się niepozornie.
Tak. No, powiedzmy tak enigmatyczne, jest to co najmniej 2,5-3 razy więcej niż kosił bizon.
<laughs>
O, w ten sposób.
Tutaj możecie, o, fajnie na filmie zauważyć także, jeżeli chodzi nawet na wysokość wyładunku, rura jest bez problemu kierunkowana góra-dół, więc można sobie wyładować zarówno na wannę.
Tak. Obydwa kombajny mają bardzo dobry rozładunek.
Tak, bardzo, bardzo wysoki rozładunek, więc można tutaj spokojnie sobie wyładować to.
No i co tu powiedzmy, kombajn, widać gabaryty jakie ma, jest zwarty, taki kompaktowy, natomiast header wcale nie jest mały.
Nie, tak jak mówiłem, 3,85, czyli można powiedzieć prawie 4 metry.
4 metry, dokładnie.
No bo wiadomo, przy rotorze też ta masa musi iść na ten rotor, żeby fajnie to było mucone.
No tak.
A jeszcze raz powtórzę, no tam 3 metry z kawałkiem, 660 cm szerokości rotora, no to nie jest też taki mały rotor.
Znaczy no header musi być, bo rotor troszeczkę inaczej się w ogóle musi rotorem, bo tradycyjnie jak wjeżdżamy kombajnem klawiszowym, to wjeżdżamy powolutku w łan, delikatnie, spokojnie, a rotorem trzeba wjechać agresywnie, żeby wypełnił się rotor od razu, do pełna. Bo rotor, który działa na pół gwizdka, generalnie nie powinien tak działać, nie?
No, potem czasami wygląda tak, jakby ktoś z tyłu szedł i sypał ziarno z worka.
Musi być pełny. Tak jest. Technika prasy rotorem jest, kombajnu rotorowym jest inna troszeczkę, nie?
No inaczej, nie było takiego kombajnu na polskim rynku. W sensie w tej koncepcji, że nie mówimy tutaj mówimy o jakichś dużych 400-konnych, 500-konnych kombajnach, mówimy tutaj o kombajnie 190-konnym.
W tej koncepcji tak. Tak, tak, tak. Zdecydowanie.
To też należy powiedzieć, że jeżeli chodzi o moc, to tutaj silnik Weichaiowski 190 koni Będzie zamontowany, jest zamontowany. W takim wypadku, no co, trzeba go sprawdzić na polach.
Trzeba sprawdzić, ale trzeba spojrzeć na niego i no bardzo nowoczesny design ma, nie? Ładnie zbudowany.
Na pewno będę chciał, żeby, nie wiem czy teraz, czy mamy chwilę, żeby wejść do kabiny, może zobaczyć.
Jak najbardziej, zobaczymy co jest.
Zobaczymy, czy Przemo, taki duży dyrektor, wysoki się mieści.
Idę.
Idzie. A operator za nim. Dobra.
No i teraz tak, siedzimy w dwójkę. Ja mam 1,90 m, 100 kg. Janek też w tym stylu. No i właściwie się mieścimy, to mam taki luz, że
Inaczej, to dyrektor to może się położyć prawie, można powiedzieć.
tak, no na nogi spokojnie miejsce jest i na boki, bo to jest właściwie tak na miejsce na półtorej pasażera właściwie. Dwóch szczupłów się zmieści.
Inaczej, no widzimy co mamy. Przekładnię biegową od 1 do 3 biegów, przekładnię hydrostatyczną, fajnie w podłokietniku. Przy mojej masie też ten podłokietnik fajnie, ten fotel fajnie pracuje. Co jeszcze? No widoczność to dopiero zobaczymy, jak podłączymy.
Rewelacja, ale rewelacja, bo się proszę ucina nam przy nogach, nie?
Tak, widzimy, będziemy widzieć prosto, co się dzieje na headerze.
No.
Ja tutaj bez problemu miejsce mam, żeby sobie spokojnie pracować. No, systemy, no powiem szczerze, no 4 kamery, fajnie, fajnie to wygląda.
Monitory są, kamera jest.
Też pierwszy raz na oczy widzę, bo dopiero do nas przyjechał system informacyjny, panel informacyjny.
Panel, tak.
Też wygląda to fajnie, nowocześnie. Tutaj nie ma za bardzo się do czego narzucić. Klimatyzacja jest, nagrzewnica widzę, że jest. Oj to.
Wszystko. I to, że hej.
I to jest farelka włączona.
Działa, że hej.
Rozładunek rury, tutaj mamy wszystko, rozejście.
Wszystkie pod ręką mamy.
No wszystko mamy pod ręką tak naprawdę, chociaż tutaj jest to no, mechaniczny kombajn, nie ukrywamy też, ale jakby te wszystkie aspekty jeżdżenia czy tutaj obsługi.
Tak. No ale powiedzmy tak. Im mniej kabelków i komputerków, tym bardziej niezawodny, mówiąc krótko. No bo jednak w tej chwili awarie głównie się zdaje, czy ciągniki, czy kombajny, to nie są awarie silnika, czy skrzyni, czy zwojnic, to są głównie awarie elektroniki.
Więc
Bezpieczniki, czujniki, kabelki. To głównie się psuje i to powoduje zatrzymanie maszyny w pracy na polu.
ja jestem zszokowany kabiną. Powiem, no nie, naprawdę.
Bardzo wygodna.
I naprawdę na dwie osoby tutaj spokojnie można, nawet jak ktoś jest mniejszy, to nawet trzy osoby by się zmieściły na kanapie.
Tak, tak.
Też oczywiście on do nas przyjechał, to mamy jakąś tam skrzynkę, mamy jakieś części.
Części, skrzynka narzędziowa jest dołączona do kombajnu.
Więc tutaj wszystko w jak najlepszym porządku.
No i teraz tak, patrzymy tutaj od środka, odkryliśmy klapę i co widzimy? Bardzo mało, że tak powiem, kółek, pasków i tak dalej.
Tak, widziałem pod tym, nad gardzielą jest łożysko od rotora, czyli napęd po paskach idzie na tył i rotor napędzany jest od tyłu tutaj.
I bardzo dobrze.
Prosty blok hydrauliczny. I tak naprawdę tutaj
Wszędzie łatwy dostęp do każdego koła, do każdego paska. Bezpośredni dostęp.
ziarnówka, kłosówka. Nie, tutaj to bardzo fajnie wygląda.
Okej, no to przejdziemy do przodu.
Z tego, co patrzę na kosz osłonowy, to nie ma skrobaka, ale z tego, co się dowiedziałem, ma geometrię łopatek i można w odwrotnym wydmuchiwać.
Przedmuchać, tak jak w ładowarkach.
Przedmuchać go można. Dokładnie.
Odwrotny cuk, mówiąc krótko.
Odwrotny cuk można zrobić i podobno bardzo fajnie działa.
<laughs>
No zobaczymy to podczas pracy w polu. Idziemy zobaczyć z drugiej strony.
Przejdziemy na drugą stronę.
Rozdrabniacz jest. To też jest ważne tutaj w tym momencie dla...
No to już jest standard, nie? Powinien być.
No, jest.
Jest.
Zbiornik paliwa. No tutaj za dużo nie ma. Zbiornik paliwa, od sit napędy, od rozdrabniacza przerzucenie i wyładunek, jeżeli chodzi o tak jak mówię, rurę, którą już jeszcze raz powtórzę, spokojnie, spokojnie na 4 metry.
No to jest plus. Zdecydowanie to, co mówiłeś.
To jest ciekawe, bo widać, że ona jest na siłowniku, ta rura, po otwarciu można, tak jak mówię, góra-dół regulować.
Rewelacja.
To jest tutaj ciekawe. Dużo kamer, to jest też plus, że wszędzie jest... O, pytał się operator, co w nocy?
I mam 4 kamery, nie?
Kamera ma światła.
Lampa.
Odpowiedź już jest, czyli w nocy wszystko widać, co się dzieje.
Wszystko widać.
Jakie tutaj... No i to jest fajne, że można wszędzie sobie podejrzeć.
Ok.
Dobra, czyli mamy proste dojście do całego rotora. A to już pokażemy w następnych filmach, bo dzisiaj tylko...
Dzięki temu, że mamy odchylany zbiornik.
Dokładnie, możemy odchylić zbiornik, mamy dojście do rotora, dojście do napędu wialni. I tutaj są całe napędy właśnie ziarnówki, kłosówki, więc no jest przemyślany, powiem, bardzo fajnie. A o dziwo, chwileczkę, bo jeszcze tutaj i też ma sprężarę.
Ma sprężarkę, tak jest. Końcówka jest.
Końcówka jest. Więc też, żeby przedmuchać, to chyba podpatrzyli od naszych poprzednich kombajnów, że w standardzie dają sprężarki.
Do czyszczenia idealnie. Tak. <laughs>
No inaczej, jak wiadomo, przy rotorze gardziel jest wąska, bo to zawsze, bo ten materiał nie musi iść szeroko na bęben młócący, tylko ma wejść prosto do rotora, więc tutaj spokojnie to wystarczy.
Tak jest.
No zobaczymy, jakie będą w polu osiągi. Na pewno będziemy Was o tych informować.
Przystawki do kukurydzy.
Na chwilę obecną przystawki do kukurydzy. No, chcę zobaczyć mocowo, jak on będzie się sprawdzał. Na pewno będę chciał... Piątka to...
Bo to też jest 180 koni tak klawiszowy.
Tak jest, piątkę na pewno. Będziemy może myśleli, czy jakąś szóstkę.
Tu może być lepiej piątkę, bo on jest krótki, nie?
Tylko on jest... Tak jest. Dlatego na pewno będę myślał o piątce, żeby to jakoś tutaj spasować i będziemy tutaj.
Więc tu raczej piątkę będzie trzeba brać. Chyba że dociążymy tylną oś.
O, dlatego wszystko wyjdzie w praniu, jak to się mówi.
Spróbujemy, pokażemy, tak jest. No i na zakończenie parę słów. Oczywiście kombajn przyjechał na testy, będziemy go testować, ale po testach zachęcamy do telefonów. Będziemy jeździć na pokazy, jeżeli ktoś jest zainteresowany zakupem tego kombajnu. Telefon się wyświetla do Janka, do firmy. Proszę się zgłosić.
Oczywiście.
I będziemy,
Jeżeli nie będziemy w stanie do Was przyjechać, bo wiadomo, mamy tak naprawdę dwa kombajny testowe, rotor i klawisz, który właśnie obecnie jest, na pewno też będzie film z procesu montażowego.
no tak, już po kombajnie klawiszowym po chwili w niedzielę już mam tam chyba, nie wiem, 12 czy 13 zapytań o pokaz, także coś się dzieje.
Dokładnie, dlatego mówię, nie do każdego będziemy w stanie dojechać, ale jak zostawicie nam namiary, będziemy w stanie Was informować, gdzie w rejonie albo my będziemy jeździć u zaprzyjaźnionych rolników, żeby można było zobaczyć, jak ten kombajn pracuje, albo po prostu pokaz będzie u Was.
<laughs> Tak. A ci, którzy w ogóle już nie zobaczą, to zobaczą go na Bednarach, na targach, można będzie podejść, zobaczyć osobiście.
Porozmawiać z nami i może pomyśleć coś na przyszły sezon.
Dokładnie tak. Coś ciekawego tam przygotowujemy.
Więc do zobaczenia!
Do zobaczenia.
Kliknij jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje na naszym kanale. Zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco i nie przeoczyć nowego filmu. Nowe filmy dodajemy codziennie o godzinie 6 rano, a shortsy od 17 do 22.